Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Piotr Motyl. Nadajemy dla Radia Polonia FM z Wielkiej Brytanii. Krótko opowiem i przedstawię Piotra. Piotr jest przedsiębiorcą z Tajlandii, który jest tak naprawdę przedsiębiorcą od już 2006 roku, czyli już dosyć długo. Posiada kilka spółek, w tym też spółek azjatyckich. Jest też absolwentem studiów Asbiro MBA. Jest też współautorem serii książek Biblia e-biznesu. Robi dużo ciekawych projektów i przede wszystkim działa na wielką skalę i chętnie zaprasza Polaków do siebie, aby zobaczyli, jak wygląda życie w Tajlandii. Okej, to tyle ode mnie, Piotr, ale chciałbym się dowiedzieć tak naprawdę, co ty robisz w tej Tajlandii, jak długo jesteś, po co tam się w ogóle znalazłeś, czy ta Polska ci się na tyle znudziła, że musiałeś wyjechać aż tak daleko? Nie było bliższych kierunków?
Dzień dobry, witam wszystkich, moi drodzy. No, to taka moja historia jest trochę śmieszna, bo tak jak już tutaj wcześniej wspominałeś, tak, jestem przedsiębiorcą 2006 roku. Wiesz, no, Polska po 8 latach bardzo mocno mnie doświadczyła, prawie że otarłem się o bankructwo, a na szczęście się to nie wydarzyło, ale sporo mnie to zdrowia kosztowało i wiesz co, pamiętam, trafiłem tutaj w ogóle do Tajlandii zupełnie przez przypadek. Wyobraź sobie, że to był czerwiec 2012 roku. Pamiętam, że akurat kończyłem w tamtym czasie uczelnię, akurat no, MBA i pamiętam, poznałem takie przedsiębiorcę Teda Witkowicza, to jest jeden z takich polskich miliarderów, który wprowadził bodajże dwie firmy na giełdę Nasdaq, no i jeszcze trzecią sprzedał, wiesz, na rynku, no to już na rynku amerykańskim, więc no umówmy się, no mocna szycha. No i co? No i byłem u niego na MBA, no i tam mówię, wiesz, słuchaj, ja tu prowadzę firmę taką, taką, to tam robię, tam przerzucam miliony przez konto, teraz przeorganizowałem ten swój biznes. No i tak mówię, że ja bym chciał coś na tym świecie podziałać. No i pamiętam, że wtedy opuścił tylko okulary, powiedział mi, słuchaj, no dobra, nic nie wiesz o świecie, tak naprawdę prowadzisz biznes w jakimś tam Polsce, to też przy okazji tam 7 lat, a później prowadziłem spółkę jeszcze w Wielkiej Brytanii. Ale kwestia jest taka, że to tak, angielskiego niespecjalnie znasz, nie wiesz, jak się buduje produkt na rynek międzynarodowy. Generalnie to może zacznij od nauki angielskiego. No i słuchaj, w tamtym czasie, wiesz, bo próbowałem kilka razy, wyjechałem do Anglii, ale jakoś, kurczę, no gdzie nie pojechałem, gdzie nie rzucisz kamieniem, to tam ci Polak mówi, co rzucasz, nie? No i pamiętam, że też tak jak tutaj dzisiaj rozmawiamy, usłyszałem w radiu takim internetowym, bodajże Kontestacja, nie wiem chyba, czy ono jeszcze istnieje, wywiad właśnie z polskim przedsiębiorcą z Bangkoku, który miał sieć szkół językowych, taki Maciek.
No i pamiętam właśnie, że pomyślałem, a co by było, jakbym wyjechał na zimę i bym się po prostu nauczył angielskiego, no bo wyjadę w takie miejsce, gdzie nikt nie będzie mówić po polsku na 100% i wszyscy będą mówić po angielsku, tak? No i wiesz, no będzie to taki broken English, więc wiesz, no przynajmniej lepiej się tak komunikować niż w ogóle. No i co, jeszcze w tamtym czasie, pamiętam, poznałem chyba z miesiąc później takiego Sławka Muturi, to też jest polski przedsiębiorca, on ma taką dużą firmę Mzuri, zarządza nieruchomościami. I pamiętam właśnie, szukałem też, wiesz, nim jeszcze trafiłem na Tajlandię, to no wiesz, no prowadziłem tą firmę, tam zarabiałem niewielkie pieniądze, to może 2-3 tysiące dolarów miesięcznie na czysto mi wychodziło, ale mogłem tą firmę pracować, mogłem tą spółkę prowadzić zdalnie, to był handel częściami, podzespołami elektronicznymi do telefonów, do komputerów, też import. I pamiętam, że no i tak właśnie mówił, no słuchaj, no dobra, przy takim budżecie to tak Azja ci raczej zostaje, no bo wiadomo, tam Kambodża, Wietnam, Malezja, właśnie no, Tajlandia. No i przy okazji jeszcze właśnie nienawidziłem zimy. Chciałem, jak już miałem gdzieś wyjechać, no to pojechać w takie miejsce, gdzie cały rok będzie lato. No i właśnie tak właśnie trafiłem wcześniej na Maćka. Napisałem, wiesz, pojechałem dosłownie na 3 miesiące na kurs językowy i wiesz co, i tak mi się spodobało, że także zostałem i w międzyczasie to wszystko potem przeorganizowałem, potem jeszcze uruchomiłem jedną firmę w Dubaju, potem w Hongkongu, jeszcze w Stanach, bo tam to w zależności do różnych projektów, tak, bo to już porozmawiałem pewnie w kolejnej części.
Okej, na pewno nasi słuchacze i oglądający będą się pytać, bo często ludzie popełniają błędy podczas pierwszych wyjazdów. Co twoim zdaniem jest ważne, jeśli decydujemy się na wyjazd nawet chociażby odwiedzić w pierwszej kolejności, bo rzadko się zdarza, że ktoś mówi jadę w ciemno i ten. Wiadomo, oczywiście są też takie osoby, ale ludzie chcą się też często przygotować do takiego wyjazdu. Co byś poradził takim osobom?
Poradził, wiesz co, może cię zaskoczę, może też innych zaskoczę. Przede wszystkim to bym poradził nie mówić ani rodzinie, ani znajomym, że planujesz gdzieś wyjeżdżać na dłużej, bo będą wszyscy sabotować twoje plany, twoje interesy, w ogóle cały twój wyjazd. To jest pierwsza kwestia. Dlaczego? Bo im albo będzie szkoda, że możesz pojechać gdzieś, albo ci zazdroszczą, albo z reguły mówią, że coś ci nie wyjdzie, więc będą to po prostu sabotować. I ja też pamiętam, właśnie miałem taką sytuację, że popełniłem taki błąd, że tam powiedziałem części znajomym, że no dobra, jadę na 3 miesiące, zobaczę, jak to wszystko wygląda, a pewnie wrócisz po miesiącu, tak jak wiesz, wszyscy w Anglii w ogóle, czy tam gdzieś z innych krajów. Co by nie powiedzieć, no Polacy jednak sobie radzą i jednak, wiesz co, no jak, okej, no możesz zarabiać jakieś pieniążki i możesz prowadzić swoją firmę zdalnie, no to jest dużo prościej, tak? No ja w tamtym czasie wiedziałem, że nie muszę się martwić o jakieś pieniądze, bo wiedziałem, że te kilka tysięcy dolarów, nie wiem, żeby nie wiem, co zrobię, to zarobię. Natomiast moim celem było, żeby po prostu się nauczyć angielskiego, a przy okazji poznać też relacje biznesowe, bo wcześniej już zajmowałem się importem z Chin, to wiesz, to nie były jakieś tam duże kwoty, ale tam powiedzmy no, kilka milionów złotych przez moje firmy, jeśli chodzi o elektronikę, to To przeszło. Natomiast, tak jak mówię, nie mówić znajomym, zadbać o odpowiedni budżet, żeby pieniądze, powiedzmy, mieć, bo niestety, słuchajcie, Azja to nie jest Europa. Tutaj nikt ci nie da żadnego benefitu, wszystko musisz po prostu wywalczyć sam. Co więcej, angielski, kolejna kwestia, no to jest tak, że tak, procedury, język, wiele jest takiego zamieszania i czasami dobrze jest, po prostu polecam właśnie taką dobrą rzecz, jakby ktoś chciał się wybrać do jakiegoś innego kraju, najpierw pojechać na jakieś szkolenie biznesowe, na jakiś event biznesowy, gdzie są ludzie, którzy już albo coś robią, albo już mają jakieś doświadczenia na jakimś rynku, bo wtedy można ich podpytać, bo jak jedziesz tylko na wakacje, to spotykasz ludzi z hotelu, to prawie się nic nie nauczysz, tak? A jak jedziesz na jakieś biznesowe szkolenie, jeszcze poznasz ludzi, to nie musi być polskie, to może być jakikolwiek event, nie wiem, marketingowy, biznesowy, wtedy poznasz ludzi, zobaczysz, jak to wygląda i zobaczysz, jak to wygląda w praktyce.
Okej, zgadza się. Powiem ci, że też byłem 2 razy w Hongkongu na właśnie spotkaniu biznesowym, którym wyjechałem i to, co mówisz, wtedy poznajesz. Ja zauważyłem, że ta kultura w ogóle jest całkiem inna. Zrobiłem kilka takich faux pas, wiesz, bo z tego, co się dowiedziałem, że tam Azjaci, nie wiem, czy w Tajlandii też, że jak wręczasz wizytówkę biznesową, to też musisz trzymać dwiema rękami, że nie można głęboko spoglądać w oczy.
Tak.
Kurde, dużo rzeczy się człowiek uczy. Powiedz mi, czy w Tajlandii, jak już przeszliśmy troszkę na temat biznesowy, to może bardziej się teraz nad tym tu biznesowym skupimy, potem sobie przejdziemy na takie luźne rzeczy. Co zauważyłeś, co się sprawdza na przykład w Polsce, w Europie ogólnie, w Polsce, w Wielkiej Brytanii, a jakie są różnice właśnie w Tajlandii?
Jakie są różnice?
Czego należy unikać, a co jest mile widziane?
Zaznaczę od razu na samym początku, że każdy ma swoją Tajlandię. Wielu ludzi tutaj albo przyjeżdża i strasznie narzeka, albo są zachwyceni i po tygodniu chcą zakładać biznes, albo wyjeżdżają stąd zniesmaczeni, bo nic nie mogą załatwić. To jest pierwsza kwestia. Co do kosztów, czy jeszcze kilku innych kwestii, to wiadomo, część ludzi myśli, że tutaj jest tanio, a okazuje się, że jest drogo i czasami są zawiedzeni. Natomiast jak już o tym wiemy, to teraz przejdźmy do tematów biznesowych. Mianowicie tak, w Azji generalnie praktycznie wszystko jest inaczej. Może zacznę od tego, że Azjaci, szczególnie tutaj w tych ciepłych krajach, to tak samo jak Grecy, Hiszpanii, wszystko jutro, a najlepiej za miesiąc. Jeśli chcesz coś zrobić, powiedzmy w ciągu miesiąca, to załóż, że to ci zajmie 3 miesiące, tak? Jeśli zakładasz, że coś będzie kosztować 1000 czy 2000 dolarów, załóż bezpiecznie, że to będzie kosztować razy 2, tak? Szczególnie na początku, jak tego nie wiesz. Poza tym, jeśli sprawisz, że Taja rozboli głowa, to on sprawi, że ciebie też rozboli głowa. <laughs> Co więcej, jeśli za mocno kogoś naciskasz, bo chcesz zrobić biznes, przylatujesz, mówisz, słuchaj, bo tu my w Anglii tak robimy, Azjata tak nie zrobi, a tym bardziej Taj. Dlaczego?
Do Azji tutaj przyjeżdża bardzo dużo turystów, Amerykanów, różnych, po prostu ze wszystkich nacji, mówię, czy Europejczyków. I to jest tak, że wszyscy są na początku się zachłysną, a potem jak wchodzą te realia na bieżąco, wiesz, to trzeba po prostu ogarnąć sprawy firmy, języka, biurokracji, to ludzie się zniechęcają i czasem po prostu mogą wyjechać. I teraz tak, nim jakiś tajski partner nawiąże z tobą współpracę, to najpierw cię sprawdza tak. Czy ty jesteś turystą, czy pracujesz? Czy masz żonę, czy masz dziecko, czy masz lokalnego partnera, czy przyjechałeś samochodem, czy taksi, czy metrem. Teraz to są takie rzeczy, on od razu widzi po prostu, na jakim etapie jesteś. Kolejna kwestia, sprawdza tak, w jakim mieście mieszkasz, czy mieszkasz w Bangkoku, to głównie się to kojarzy z jakimś tam biznesem trochę, wiesz, i w ogóle jak ktoś tu mieszka dłużej, to tak to wygląda. Jeśli jesteś w Pattaya, to wiadomo, że pewnie przyjechałeś na dziewczyny, imprezy i bary, to raczej biznesu nie zrobisz. Jeśli mieszkasz na Phukecie, no to Phuket jest też taką miejscowością turystyczną i też tam większość ludzi jedzie na wakacje. I wiesz, jest parę takich niuansów. I co ciekawego, Tajowie, no ogólnie też Azjaci, no rzadko powiedzą ci coś wprost, oni będą cię zbywać, nie odbierać telefonów, zablokują cię, tak? I bardzo, szczególnie na początku jest ciężko nawiązać jakąkolwiek współpracę biznesową, to trzeba pamiętać. Co więcej, nawet jak są ludzie, którzy próbują tutaj, znajdą firmę w internecie, piszą do nich ładnie po angielsku i proszą, żeby ktoś im odpowiedział, czasem to zajmie dzień, dwa, trzy albo i tydzień. To jest raz, trzeba być <laughs> bardzo cierpliwym, ale jak już się przejdzie te wszystkie kwestie, to okazuje się, że jest sporo możliwości. Tutaj jest kilka polskich firm, które świetnie sobie radzą, chociażby Comarch, tu akurat no, niedaleko też mają biuro i tutaj kilku ludzi no, z Rady Nadzorczej na oddział Tajlandii, powiedzmy mieszka tutaj, no dosłownie nawet i w moim budynku praktycznie, w moim kondominium. Jest kilka tutaj firm polskich, które tam zajmują się eksportem kosmetyków i innych rzeczy, ale to trwało, to wszystko trwa. W Azji to trwa, ale za to jak już wejdziesz na rynek, to wtedy to się są naprawdę duże ilości, czy w sprzedaży, są możliwości, tylko to nie jest łatwo i od razu zaznaczam, że możliwości są, ale trzeba być gotowym, trzeba być cierpliwym, mieć czas i trzeba wytrwać.
To z tego, co powiedziałeś, ja wysnułem sobie taki wniosek, że przyjeżdżam biznesowo, to albo muszę mieć już jakiś swój biznes gotowy. Przykładowo mogę być freelancerem, nieważne czy youtuberem, czy grać sobie na giełdzie, czy inne rzeczy.
Tak.
Wtedy mam spoko luz, bo tych Tajczyków potrzebuję trochę mniej, tak? Wiadomo, no, sprawy urzędowe jasne. Albo chcąc zrobić biznes taki stacjonarny, Przydałoby się mieć kumpla, żonę, partnerkę?
Partnera biznesowego, lokalnego albo partnera jakiegoś, który już ma kontakty, bo wtedy jest dużo łatwiej. Podam ci przykład. Wczoraj przyjechał taki człowiek, Piotr, który tam planuje się tu relokować z rodziną, bo jest deweloperem, prowadzi firmę zdalną, znaczy deweloperem, jeśli chodzi o oprogramowanie, nie? Tak to jest, od razu mówię, bo to jest różnica. Przyjechał tutaj i tak naprawdę w wielu kwestiach, czy wynajęcie mieszkania, czy przygotowanie firmy, czy czegokolwiek, tutaj będzie mu łatwiej, bo już wiesz, ja mam kontakty i tak naprawdę ja używam moich kontaktów. Tak samo tu wiecie, no umówmy się, w Anglii jest bardzo podobnie, jak już masz kontakty, to możesz skorzystać z czyichś kontaktów, to jest bardzo podobnie. Ale jak ktoś planuje tutaj, wiesz, tak przyjechać bez niczego, no można oczywiście, to wymaga więcej pracy, natomiast trzeba po prostu być gotowym na to, że no niestety tu trochę więcej cierpliwości potrzeba i to tak samo, no jeśli ktoś jest ekspatem, emigrantem, to wie, że na początku trzeba przegryźć trawę. Ja jestem ogólnie bardzo pozytywny, wytrwały i cierpliwy, ale też zdarza mi się, że kilka razy w ciągu roku to mi naprawdę nerwy puszczają, ale mimo wszystko i tak ogólnie no, Tajlandia dla mnie jest idealnym krajem w sumie tak do mieszkania, bo jest raz, że ciepło, jest wiele możliwości biznesowych. Po drugie, jeśli ktoś może pracować, wiesz, zdalnie, mieszka ponad pół roku poza Polską, zmieni sobie centrum interesów życiowych na, powiedzmy, na Tajlandię, to wiesz, to można zoptymalizować swój globalny podatek o 99%, więc naprawdę jest to opłacalne, jeśli ktoś już ma jakiś biznes, który działa.
Okej. Jeśli wspomniałeś już i o podatku, i o płaceniu, i że można zoptymalizować aż o 99% nawet, to zadam Ci pytanie, jak zacząć? Dobra, przeszedłem ten etap już relokacji, mam wszystkie, albo możesz powiedzieć jeszcze, jakie dokumenty są potrzebne, żeby otworzyć taki biznes, jak się właśnie zaadaptować biznesowo.
Tak. Tak. Mhm. To jest ważna kwestia. Pierwsze co, to tak samo myślę i w Anglii jest podobnie, musisz zadbać, żeby mieć jakiś stały adres, tak? Po prostu, bo jak masz stały adres, to możesz wiele dokumentów, czy prawo jazdy przepisać, czy prawie nawet konto bankowe można, wiesz, już uruchomić i wiele rzeczy możesz, że tak powiem sobie, już załatwić. Stały adres, jeszcze potwierdzenie urzędowe, że to twój jest stały adres. To jest w zasadzie podstawa. Natomiast kwestia jest taka, podpowiem taką rzecz. Przez ostatnie lata, no ja też mam jedną firmę, która zajmuje się konsultingiem, bo przez parę lat to trochę mam kontaktów, jeśli chodzi o prawników, czy doradców podatkowych, czy tutaj biura odnośnie zakładania firmy. Chciałem jeszcze wytłumaczyć o czymś takim, czym jest na przykład menu biznesowe. Niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, że może takie menu, jak działa takie menu biznesowe, co to znaczy? Jak idziesz do restauracji, no to masz w karcie menu tam rzeczy, które lubisz, zamawiasz jej, za te płacisz, za inne nie płacisz. Jak prowadzisz biznes na przykład w Polsce, to nie możesz sobie wybrać, musisz ZUSy, krusy, waty, straty i te inne, musisz płacić, nie ma wyjścia, nie? Nie możesz sobie wybrać tylko rodzynek, tak? Musisz i zapłacić za cały ten serwis, którego nie używasz, jest bardzo drogi. Ale Jeśli nie mieszkasz w Europie ponad 180 parę dni, zmienisz 183 tam w sumie, jeśli zmienisz swoje centrum interesów życiowych i jeszcze masz firmę w kraju, w którym nie mieszkasz i gdzie nie generujesz dochodów, to wtedy to jest przykładowe takie firmy offshore, czyli to będzie, nie wiem, Hongkong, czy to będzie Singapur, czy to będą Stany Zjednoczone.
Mhm.
I więc tak, mieszkasz w kraju, w którym nie prowadzisz firmy, przy okazji jesteś Polakiem, masz firmę w kraju, w którym nie mieszkasz i tam nie generujesz dochodów, tylko generujesz powiedzmy z Europy czy z innych krajów, a inwestujesz przez Singapur, no to w tym momencie w wielu przypadkach, oczywiście tylko przy takich firmach, które możesz robić online'owo, czyli to będzie, nie wiem, powiedzmy, czy to są ludzie, którzy zajmują się e-commerce, czy to będą agencje marketingowe, programiści, firmy jakieś deweloperskie, czy osoby, które zajmują się, nie wiem, sprzedażą produktów jakichś online'owych w internecie, czy nawet inwestowaniem w Forex, czy nawet krypto, o tym też powiem, to te działalności się kwalifikują, bo wtedy można to robić całkowicie online'owo i wtedy co to powoduje, że wszystko, co zarobisz w Europie, w Hongkongu jest zwolnione z opodatkowania, powiedzmy, czy w Singapurze, mieszkasz w Tajlandii, tu masz teoretycznie rezydencję podatkową, ale jeśli porozmawiasz z odpowiednim doradcą podatkowym, to wiesz, ja mam powiedzmy wypisaną delegację na 100 tysięcy dolarów rocznie, wszystko wpuszczam w koszty totalnie od samolotów po mieszkanie, po wszystko, tak naprawdę tutaj to tylko opodatkowuję sobie kieszonkowe, żeby było na kawę, <laughs> herbatę i ciastka. I robisz wszystko legalnie, masz certyfikat rezydencji podatkowej, wysyłasz to do Europy i mogą cię cmoknąć w 4 litery. Bo tutaj Tajlandia ma umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania, to jest duży plus. I generalnie okazuje się, że nagle odzyskujesz wolność, niezależność i nikt ci nie może nic zrobić. Oczywiście to działa tylko przy legalnych biznesach, bo trzeba pamiętać, że to jest, kwestia jest taka, założenie firmy to jest dosyć proste, ale trzeba jeszcze wybrać banki, gdzie, jakby to powiedzieć, będzie można otworzyć konto, powiedzmy, online'owo całkowicie. Można to nawet zrobić bezpłatnie w wielu przypadkach. Jak wiesz, jak to przygotować, całą stronę, to trwa kilka, powiedzmy, kilka dni.
Biznesowe, darmowe?
Tak, jest kilka opcji.
Okej.
To ja mam w 7 krajach.
Ja coś pytam się, bo wiem, że coraz gorzej z tymi, w ogóle założeniem kont jest coraz gorzej w Europie.
W Europie, pamiętaj, słuchaj, w krajach demokratycznych tak jest, słuchaj, tam gdzie jest trochę więcej wolności, umówmy się, ludzie narzekają, że tam Chiny, czy tam tutaj kraje, to tam jest trzeci świat. Ktoś przyjedzie, zobaczy, popyta ludzi, jak tu to wygląda w praktyce po wielu latach. Pamiętaj, że słuchaj, większość mojego życia, nie chciałem powiedzieć, że to są porażki, tylko lekcje <laughs> biznesowe w Europie, które bardzo mnie drogo kosztowały i powiem nigdy więcej po tym, co wiem, ale to jest moja prywatna opinia, to od razu mówię, każdy ja szanuję, ja uważam, że polscy przedsiębiorcy to są bohaterzy tak naprawdę, którzy potrafią znosić te, że tak powiem, trudy prowadzenia firmy i rozliczania tego wszystkiego i dokarmiania tych wszystkich że tak powiem, lekarzy, którzy przypłynęli na łódkach, tym bardziej do Anglii, czy Francji, czy tam powiedzmy Niemiec chociażby. Wiesz, ja tego nie toleruję i no umówmy się, no, to są rzeczy, które mnie nie interesują. Właśnie część ludzi może popatrzeć na to, co ja robię, na przykład, że to jest, nie wiem, tam, wiesz, niewłaściwe. Ja patrzę na to, to jest zaradność życiowa. Ja nie mam życia po prostu na to, żeby czekać, aż się coś zmieni, bo przyjdzie nowy rząd, bo przyjdą nowi złodzieje, znaczy pewnie przyjdą nowi złodzieje, będą kraść, albo przyjdzie nowy premier, znowu coś obieca. Nie mam na to czasu. Ale w tym momencie jest co ciekawego. I teraz wiele osób myśli, że to jest albo trudne, albo kosztowne. A prawda jest taka, większość tych rzeczy to można zrobić w 2 tygodnie, założenie firmy, kont bankowy 2 tygodnie, koszt, słuchaj, rozliczenie koszty roczne to są chyba poniżej 2000 do 2,5 tysiąca dolarów. Nieważne, czy zarobię milion złotych, czy milion dolarów, nie? Tylko musisz oczywiście zadbać o parę dokumentację, przygotowanie tego wszystkiego, tak, bo to tak to wygląda. Nie wszystkie biznesy się kwalifikują, to też trzeba powiedzieć, ale za to, co ciekawego, jak odpowiednio zadbasz, to tutaj wiele krajów jest przyjaznych odnośnie krypto. Jeśli ktoś planuje się skaszować, to można wyjść przez firmę, na przykład do fiatów normalnie, możesz potem, że tak powiem, wiesz, no korzystać tutaj z pieniędzy firmowych, tak? Oczywiście w legalny sposób i udokumentując w odpowiedni sposób koszty.
Okej, czyli wyjść do tajskich batów, czy mogę sobie to zamienić w każdej walucie?
Do każdej waluty, do każdej waluty. I to, co ciekawego, dużo ludzi o tym po prostu nie wie, bo tak do tej pory na przykład wiele osób kaszowało się albo w Dubaju, albo tam jeszcze w innych krajach, tak?
Okej.
Można to robić, tak? Tylko no w tym momencie Dubaj jest bardzo drogi, nie? Już trochę się tam zmieniło. Co prawda no, łatwiej jest z rezydencją podatkową, ale z kontami bankowymi, z całą resztą, no są pewne, jest dużo więcej restrykcji, nie? W Azji jest no, sporo krajów, które tak naprawdę, no czy Kambodża, czy tam Malezja, czy w zależności kto gdzie chce mieszkać, trzeba inną strategię dopasować. Ja od razu mówię, zaznaczam, to, o czym mówię, to jest, mówię bardzo ogólnie, nie chciałbym, żeby ktoś tutaj po prostu brał już dosłownie, że to będzie dla każdego działać. Parę rzeczy trzeba sprawdzić, czy jesteś sam, czy jesteś z rodziną, czy masz jakiś majątek w Polsce, czy nie masz, wtedy inną strategię dobierasz. Ale chcę tylko powiedzieć, że są możliwości. Jak kogoś już naprawdę już będzie mieć dosyć, nie wiem, działalności w Polsce, w Europie, czy gdziekolwiek, to są możliwości, nie bać się próbować. Generalnie tego typu rozwiązanie, to co nawet ja mówię, to można, tak naprawdę można znaleźć gdzieś w necie, tylko po prostu czasami jest tak, że to kilka miesięcy trzeba musi znaleźć prawników, musisz to wszystko dopasować, musi ci się chcieć, musisz być zdeterminowany, żeby coś robić albo poza Europą, bo też muszę powiedzieć, że jeśli ktoś będzie mieszkał ponad pół roku w Polsce, to to nie zadziała, bo zmieniły się przepisy odnośnie optymalizacji podatkowej. To jest kilka kwestii, dlatego zawsze zalecam też porozmawianie z doradcą podatkowym w tym temacie.
Jasne, jasne. Doradcy są najważniejsi, bo często myli się księgowych od doradców. Doradca podatkowy ma większe uprawnienia, więcej wie, księgowy rozlicza.
Oczywiście.
Dobra, nie obrażając księgowych. Tutaj właśnie wspomniałeś trochę o krypto, a że ja jestem takim fanem krypto. W ogóle krypto jest opodatkowane czy nieopodatkowane w Tajlandii?
Zależy w którym.
Jak w ogóle Tajowie traktują krypto? Czy jest duże tam zainteresowanie, czy nie?
Generalnie mogę Ci powiedzieć, że w Azji jest tutaj spory rynek na to. Tajlandia ma też własną giełdę, co prawda my nie możemy na niej handlować jako obcokrajowcy, bo to jest głównie dla Tajów, nie? Oni tak po prostu mają taki swój rynek, ale to jest akurat <laughs> najmniejszy problem. To tak wiadomo, że zawsze są sposoby. Natomiast wiesz, tutaj czy Singapur, czy Hongkong są bardzo przyjazne, to jest ważna kwestia, ale tylko niektóre banki, na przykład jak zarejestrujesz firmę sobie powiedzmy no, na jakiejś tam wybranej giełdzie, to jakbyś chciał wypłacać to później do fiatów, to tylko kilka banków to toleruje, bo to wiadomo, że tam ci nie robią jakieś KYC, nie robią ci, znaczy robią ci i tak, tam zawsze musisz mieć, ale chodzi o to, że nie ma jakichś tam problemów, nie ma jakichś tam restrykcji, tak? Po drugie, wiesz, to, że ty tam wyjdziesz, to jest raz, potem musisz wiedzieć, co z tym pieniędzmi zrobić, bo teraz tak, w wielu tych krajach albo nie możesz kupić czegoś za gotówkę, więc musisz to udokumentować, skąd masz ten dochód. No wiesz, trzeba te wszystkie rzeczy zaplanować. To nie jest tak, że hop siup, ktoś sobie przyjedzie, o kurde, usłyszę jakiegoś gościa w internecie, przyjedzie sobie na weekend do Tajlandii, skaszuje się i już będzie zajebiście. No niestety to tak nie działa, bo to parę rzeczy trzeba zaplanować. Potem też jakby ktoś chciał znowu te pieniądze potem wysłać sobie, nie wiem, do Europy czy do Polski, to trzeba dopasować strategię, porozmawiać z doradcą. Nie można tego robić hop siup, bo no cokolwiek byś chciał wysłać tutaj czy do Polski, czy do Anglii większą kwotę, jeśli to będzie, nie wiem, tam z firmy czy cokolwiek, to wiadomo, że każdy tam IRS, czy tam, nie wiem, Polski Urząd Skarbowy cię zapyta, skąd ty to masz, a co to za środki, a skąd to masz, bo inaczej to masz, wiesz, domiar, więc wszystko trzeba zaplanować, ale generalnie są możliwości, można to zrobić legalnie, trzeba parę rzeczy tylko po prostu dopasować. To, co chciałbym tylko powiedzieć, naprawdę warto szukać rozwiązań i to nie jest jakieś tam trudne, ani jakieś tam kosztowne, tylko po prostu trzeba dopasować elementy i swoją strategię.
Zgadza się. A jak władze, czy lokalne, czy rządy w Tajlandii, jak oni podchodzą w ogóle do przedsiębiorców, do biznesu? Czy tak jak w Polsce, czy w Wielkiej Brytanii obywatele narzekają na rząd, czy jednak ten rząd jest bardziej przyjazny obywatelowi?
Podpowiem, podzielę to na odpowiedź na dwie części. Pierwsza część to będzie dotyczyła, <clears throat> przepraszam, biznesu tajskiego. A typowa taka osoba, powiedzmy taka działalność nierejestrowana, jeśli taka osoba powiedzmy generuje przychód tam do 1 800 000 batów, to jest około 200 tysięcy złotych polskich, no nie musi się rejestrować do VAT-u, nawet tej działalności nie musi rejestrować praktycznie, tak? To jest raz. To jest dla Tajów, mówiąc otwarcie.
Mhm, okej.
Potem lub jeśli ktoś na przykład zatrudnia osoby, trzeba już później tą firmę zarejestrować. Teraz idąc dalej, większość tu, znaczy większość, te takie biznesiki ala, no takie garkuchnie, że tam stoi sobie jakaś pani, smaży te nudle, nie, tam powiedzmy, i co, no i ona, wiesz, na tej garkuchni smaży te nudle, no i co, cały dzień handluje, wrzuca pieniądze do wiadra, na koniec dnia płaci tam te wszystkie zapasy uzupełnia i jak na koniec dnia pieniądze w wiadrze zostają, to znaczy, że biznes działa. Tego nikt nie musi tego raportować, wiesz, tak to wygląda. Uprościłem to, od razu mówię, ale tak jest przy mało takich wielu biznesach. Jeśli to są sklepy i w ogóle to są inne zasady, już wiesz, nie? Ale nadal, jeśli chodzi o tak, VAT jest 7%, praktycznie tam na wszystko jest kilka tam chyba jedzenie, czy jakieś artykuły są zwolnione tam z VAT-u, ale książka do VAT-u to jest o taka, z tego połowę to są formularze. No tutaj jeśli chodzi o kwestię prowadzenia firmy, jest to po prostu nadal bardzo uproszczone. Co więcej, jest tu dywidenda na poziomie 10%. Co więcej, te urzędy są bardziej nastawione na to, żeby pomóc takiemu podatnikowi niż go znękać, tak? Poza tym, co ciekawego jest to, że podobno tutaj z 90, no z 80 parę procent pewnie Tajów to w ogóle żadnego nawet podatku dochodowego nie płaci, bo oni to wszyscy, oczywiście bezrobocie poniżej 1%, bo są wszyscy samozatrudnieni. Wiesz, i to wszystko działa. Natomiast, wiesz, ten biznes dla Tajów jest bardzo prosty. Dla nas jest to trochę bardziej skomplikowane. Możemy oczywiście założyć spółkę taką LTD, odpowiednik takiej brytyjskiej.
Okej.
Co prawda nie możemy być właścicielem więcej jak 49%, czyli musi być tajski partner, musi mieć 51%, ale to oczywiście można zrobić udziałami, może być trzech różnych Tajów, gdzie tam są podział głosów, to jest, wiesz, inna opcja, da się tak zrobić, żeby to kontrolować, nazwijmy to tak.
Tak. No, rozumiem. Zgadza się.
Jest wiele sposobów. Działa to początek, wiesz, żeby to założyć, to czasami trochę trwa. No moja żona teraz zakładała to tam w tydzień, ogarnęła powiedzmy wszystko, bo tam pomyliła się w adresach, w czymś tam, wiesz, takie biurokratyczne, ale to generalnie działa. Oczywiście jest trochę więcej tam wyzwań, bo tak to działa, ale co ważne, też księgowość jest prosta, wiele rzeczy można wpuścić w koszty, nie ma jakichś takich limitów, tak jak w Polsce, że tu limit na paliwo, tu tyle VAT-u, to samochód z kratką, to coś tam. Nie ma czegoś takiego po prostu, co jest ciekawe. Obciążenie pracownika, znaczy pracodawca, załóżmy, że masz pracowników, tak? No to powiedzmy, że taki, nie wiem, pracownik 7-Eleven, czyli to jest taka Biedronka, Lidl, że tam pracuje, nie? To on, jego pensja to jest 15 tysięcy batów, to jest jakieś 1800 zł, a koszty pracodawcy to są może 200 zł od niego miesięcznie, tak? Bo to są, ale za to te osoby nie mają emerytury, trzeba, wiesz, sobie opłacić. A co? Znaczy jest minimalne tylko takie ubezpieczenie zdrowotne, takie dosłownie tam za 100 zł, takie, wiesz, wypadkowe, że jakbyś jechał na rowerze i na bandaż, żeby ci <laughs> wystarczyło, jakbyś sobie kolano stłukł. Żartuję, nie? Ale to tak, wiesz, działa to okej, nie? Natomiast chodzi o to, że niższe obciążenia są, ale za to są płatne szpitale, szkoły. Mimo wszystko to nadal dobrze działa, że Można ten biznes prowadzić, jest wielu obcokrajowców, którzy prowadzą biznes z sukcesem, ale to też musi być tajski partner. Sporo obcokrajowców tutaj zajmuje się albo nieruchomościami, no moja żona zajmuje się też nieruchomościami, jakby ktoś poszukiwał nieruchomości, to warto napisać w komentarzu, to zawsze może pomóc. Natomiast są możliwości, nadal ja porównuję, jak mam porównanie, bo mam porównanie do działalności gospodarczej w Polsce 8 lat, spółka z o.o., spółka LTD w Polsce, w Anglii 7 lat, Dubaj 3, Hongkong 2 plus Stany jeszcze 2 lata, to powiem tak, generalnie nigdzie nie ma trudniej niż w Polsce prowadzenie, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu.
<laughs> Zgadzam się. Ja tutaj taki krótki przerywnik dam, ponieważ chciałem, żebyśmy to też podzielili na taką, tak jak wspomniałem, część biznesową i część taką już bardziej luźniejszą.
Tak.
Tak więc ja was, drodzy słuchacze i oglądający, chciałem podziękować za pierwszą część i oczywiście już zaczynamy za chwilę część drugą, gdzie już nie będziemy rozmawiać o nudnych biznesach albo i ciekawych biznesach, bo dla jednych są nudne, dla innych ciekawe. A teraz porozmawiamy trochę o życiu w Tajlandii.
Radio Polonia FM. Z nami usłyszysz więcej.